Mamy trzy do potęgi logarytm przy podstawie trzy z pięciu. Jeśli podstawa potęgi i podstawa logarytmu są takie same, to ja mogę ten logarytm i tą liczbę trzy skasować. One mi się kasują. Jeśli to się powtarza z tym, to tak naprawdę z tego zostaje tylko liczba pięć. I już, szybka piłka, mamy wynik pięć. I wszystko jest pięknie, dopóki nam się wszystko zgadza. Trójka z trójką się zgadza, idzie szybko. Ale jeśli mamy taki przykład jak tutaj, że tu jest cztery, a tutaj jest dwa, to już nie idzie tak szybko. Tutaj trzeba trochę policzyć. No ale skądś tam już wiemy, że cztery to jest przecież dwa do potęgi drugiej. Więc tą czwórkę zamieniamy sobie na dwa do potęgi drugiej i już nam się tam dwójka pojawia. Ona jest jeszcze tak gdzieś trochę zakopana, ale dwójka już jest. To już jest dobrze. Teraz tutaj mam takie potęgowanie potęgi. Jeżeli jest działanie dwa do potęgi trzeciej i jeszcze na przykład do potęgi czwartej, to te wykładniki się wymnaża. Tu będzie dwa do potęgi dwunastej, tak by to tutaj wyszło. A tutaj mam wykładnik dwa i mam wykładnik taki logarytm, więc mogę to napisać tak, że to będzie dwa do potęgi i tą dwójkę z tym logarytmem muszę pomnożyć. To będzie dwa razy logarytm przy podstawie dwa z trzech. Jeżeli tutaj w tym wykładniku tej potęgi mamy mnożenie liczba razy logarytm, to ta liczba z przodu, ona może przewędrować tu, w to miejsce dokładnie do wykładnika liczby trzy. Ta dwójka duża się nie zmienia, logarytm przy podstawie dwa się nie zmienia, a ta dwójka stąd wędruje tutaj i dostaje trzy do potęgi drugiej. A to jest to samo co dwa do potęgi logarytm przy podstawie dwa i trzy do potęgi drugiej, no to jest dziewięć. I teraz już mam fajnie, bo mam tutaj podstawę dwa, tutaj mam podstawę dwa, więc to z tym mi się kasuje i zostaje tylko liczba dziewięć.